Musisz nimi naprawdę mocno machać. Może nie aż tak mocno.
Widzę, że robisz postępy, księżniczko Twilight.
Applejack, przecież wiesz, że nie musisz mnie tak nazywać.
Dlaczego ciągle się wzbraniasz? Już i tak odmówiłaś noszenia korony na co dzień. Możesz się przynajmniej zgodzić na książęcy tytuł.
Jeśli inne kucyki zechcą się tak do mnie zwracać, e, to jeszcze jakoś to zniosę, ale nie przyjaciółki. Do tego się nie przyzwyczaję. Ach, tak samo jak do tych latających sprzętów. Obchody letniego święta słońca są już za dwa dni. Nie zdążę się przygotować do mojej roli.
Jeżeli zamierzasz tu tak stać i narzekać, to nie zdążysz. A teraz jazda do góry i pokaż kucykom swój wielki finał.
Tak trzymaj!
To był wielki finał!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar, naszej przyjaźni Mamy razem przygód moc.
wielki dar.
Krainie marzeń razem dzień i noc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Księżniczka Twilight Sparkle, część pierwsza.
Wyszłaś przepięknie, kochana. Artysta świetnie uchwycił twą książęcą elegancję.
Może i tak.
O, przestań z tą skromnością. Każdy kucyk marzy o tym, żeby nosić koronę i mieć witraż ze swoją koronacją uwiecznioną po wsze czasy.
Ja tam nie wiem, czy każdy kucyk o tym marzy.
Ja to najczęściej marzę o ciasteczkach!
Lepiej się pospieszmy, pociąg nie będzie na nas czekał.
Fluttershy ma rację. Nie wiem jak wy, ale ja mam jeszcze masę rzeczy do zrobienia. Chociaż oficjalna uroczystość jest w Canterlot, ale ui, burmistrzyni kazała nam zorganizować imprezę w naszym mieście.
O, nie smuć się tak, kosteczko cukru. Przecież będziesz w towarzystwie innych księżniczek, kiedy Celestia będzie podnosić słońce.
To wielki zaszczyt, serio, tak myślę. Chodzi o to, że właśnie na obchodach letniego Dnia Słońca spotkałam was wszystkie po raz pierwszy i trochę mi przykro, że nie spędzę tego szczególnego dnia z moimi przyjaciółkami.
My też bardzo żałujemy, że nie będziemy z tobą, skarbie. Gdyby burmistrzyni nie potrzebowała naszej pomocy, to z pewnością zostałybyśmy w Canterlot. Ale rozumiemy, że twoje książęce obowiązki są na pierwszym miejscu.
Obchody letniego święta słońca połączyły nas kiedyś, ale jest coś o wiele ważniejszego, coś, co zawsze będzie nas ze sobą wiązać. Oto eksponat A. Nasza szóstka jest połączona elementami harmonii i żadne tam książęce obowiązki tego nie zmienią. Zgadzacie się ze mną? Tak! Prawda, Pinkie Pie?
Słodkie ciasteczka z kremikiem. No. Uznajemy to za tak.
Będziemy ci o wszystkim pisać ze szczegółami, żebyś się czuła tak, jakbyś była w Ponyville, prawda, dziewczyny?
Jak
Jak kucyk, a ten, kto skłamie, ten niech pączkiem w oko dostanie.
A ty przyjedziesz do nas zaraz po uroczystości. Już zaplanowałam nasze spotkanie, żeby przedyskutować książęce zmiany w wystroju twojej komnaty.
Pociąg do Ponyville odjeżdża z peronu pierwszego.
Nic nie poradzę, Spike. Nie ma ich od paru minut, a ja już czuję się tak, jakbym coś utraciła.
Dla księżniczki.
Droga Twilight, pamiętaj, że nas nie tracisz. Twoja przyjaciółka Pinkie Pie.
Jednak tracę. Po prostu to czuję.
Jest, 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 jest i jest. Ha, niesamowite. Wyrabiamy się ze wszystkim. To zasługa twego wielce kompetentnego asystenta.
Wiem o tym.
Skoro uroczystość odbędzie się dopiero pojutrze, możemy zrobić sobie szybki wypad do Ponyville i wrócić na czas, żeby dokończyć jeszcze te parę drobiazgów przed rozpoczęciem imprezy.
Fajnie by było, Spike, ale co będzie, jeśli wyskoczy coś niespodziewanego? A jeśli nasz powrót do zamku opóźni się i nie załatwimy wszystkich spraw? A jeśli zgubimy listę w drodze do Ponyville i nie będziemy pamiętać, co już jest zrobione, a co nie jest zrobione, a potem będziemy się zastanawiać, co jest zrobione, a co nie zrobione i zepsujemy całą uroczystość przez to, że zapomnimy o jakiejś jednej bardzo ważnej rzeczy?
Eee, to znaczy nie zgadzasz się?
To są moje pierwsze książęce zadania, jakie powierzyła mi księżniczka Celestia. Za nic w świecie nie mogę jej zawieść.
Jestem pewna, że nie zawiedziesz.
Wasza wysokość!
To zupełnie zbyteczne, księżniczko Twilight.
Przepraszam.
<laughs> Za nic nie musisz przepraszać.
Przepraszam.
Muszę wam powiedzieć, że to cudowne uczucie móc naprawdę się cieszyć nadchodzącym letnim świętem słońca.
Co masz na myśli?
Dla moich poddanych ten dzień to była okazja do uczczenia mego zwycięstwa nad Nightmare Moon, ale dla mnie to był dzień smutnych wspomnień o tym, że musiałam wygnać własną siostrę.
Ja, szczerze mówiąc, nie patrzyłam na to z tej strony.
Ale tym razem wszyscy będziemy radośnie świętować rocznicę jej transformacji z powrotem w księżniczkę Lunę i naszego pojednania. Jestem bardzo szczęśliwa, że odegrasz ważną rolę w tej uroczystości. Rozumiem, że to musiało być dla ciebie trudne, kiedy twoje przyjaciółki wróciły do Ponyville bez ciebie.
Może troszeczkę.
Chociaż nie jesteś już moją uczennicą, Twilight, pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. I mam nadzieję, że ty też będziesz dla mnie wsparciem.
E, um, chyba ktoś do ciebie.
E, Mam list dla księżniczki Twilight.
Korespondencja z Ponyville, jak sądzę?
No nieważne, to nic takiego. Spike, na czym stanęliśmy?
Na tym, że kładziemy się spać?
Myślę, że powinniśmy przejrzeć wszystkie punkty listy jeszcze raz.
Bałem się, że powiesz coś takiego.
To ja was zostawiam.
O? Spike!
Jest, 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 jest.
Spike!
O, która to godzina?
Chyba jest środek nocy. A może i poranek? O to chodzi. Nie umiem określić.
Ło, co za dziwactwo.
Chodźmy, Spike. Musimy wybadać, o co tu chodzi.
Ojej, co to?
Co to może znaczyć?
Twilight będzie wiedzieć!
Ale czy ktoś... Oj. Ale to na pewno tylko... Musi być jakieś logiczne.
Wasza wysokość, musisz udać się z nami. Chodzi o księżniczkę Lunę i księżniczkę Celestię.
One zniknęły!
Nic z tego nie rozumiem. Gdzie one są?
Nie wiemy tego. Wygląda na to, że księżniczka Luna i księżniczka Celestia po prostu...
Zniknęły.
Zniknęły?
Właśnie dlatego przychodzimy do ciebie.
Czekamy na twoje rozkazy.
Na moje rozkazy?
Jesteśmy oficerami Królewskiej Gwardii. Wykonujemy rozkazy naszych przełożonych. Pod nieobecność księżniczki Luny, księżniczki Celestii i księżniczki Cadence, która teraz przebywa w Kryształowym Królestwie, księżniczką, która teraz wydaje rozkazy, jesteś ty.
Księżniczko Twilight, nie ma czasu do stracenia. Musimy wiedzieć, co mamy robić.
Proszę, żebyście kontynuowali poszukiwania księżniczki Luny i księżniczki Celestii. Musimy je znaleźć, zanim w mieście wybuchnie panika. Na pewno jest jakiś ślad, który wskaże drogę do nich. Jeśli coś znajdziecie, cokolwiek, natychmiast dajcie mi znać. Uff.
Urodzona przywódczyni Twilight.
Wasza wysokość, są wieści z Ponyville. Podobno las Everfree rozpoczął coś w rodzaju, no cóż, jakby inwazji.
Przepraszam. O, wybacz. Nic ci się nie stało? O matko natura, co się takiego stało, że jesteście tacy zdenerwowani? Co by to nie było, zapewniam was, że nie ma się czym aż tak bardzo przejmować. O, nie, mieliście rację, trzeba się przejmować, bardzo, bardzo przejmować!
Dobra, rwiemy! Przyłóżcie się do tego!
Jest? Nie ma? Jest? Nie ma. Jest? Nie ma.
Do stu ogryzków! Jeszcze nigdy nie mieliśmy takich kłopotów z chwastami. A poza tym, jak lepiej im się przyjrzeć, to jeszcze nie widziałam tego gatunku chwastów. A wy?
Nie.
Skąd się biorą te paskudne zielska? I co do jasnej stodoły dzieje się na niebie?
O nie, nie zgadzam się! To jest terytorium Ponyville, a deszcz zamawialiśmy dopiero po obchodach letniego święta słońca. Dobra, chmury z Everfree, macie wracać tam, skąd się wzięłyście. O, o, o. Zmuszacie mnie, żebym była dla was niemiła, ha? O, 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 o. A, hej!
Hmm, niebo jakoś dziwnie dzisiaj wygląda. Niech to herbatka z rumianku zaleje. Co tu jest grane? Opal Essence, Kiciu, bardzo mi przykro. Słowo daję, że nie robię tego naumyślnie. To naprawdę nie ja. Przysięgam. O, Sweetie Belle! Jeśli to jest jakiś numer, który wymyśliłaś ze swoimi kumpelkami, to wiedz, że to nie jest śmieszne.
Rarity, proszę cię, pomóż mi! Coś dziwnego dzieje się z moim rogiem! O!
Dokąd biegniemy?
Las Everfree nas zaatakował. Nie wiem, o co tu chodzi, ale będziemy potrzebować naszych przyjaciółek i elementów harmonii, żeby to powstrzymać. Mam nadzieję, że zdążymy na pociąg.
Twilight, jest jeszcze inny sposób, żeby się dostać do Ponyville, pamiętasz?
Na serio?
O! Możesz polecieć.
Och, racja. Wow!
To wszystko jest naprawdę przerażające i... Byłabym wdzięczna, gdyby ktoś mógł mi to wyjaśnić.
Wiem tylko tyle, że niebo się podzieliło, a te okropne chmury na pewno nie są stąd.
Tak samo jak te szalone rośliny. One pochodzą z lasu Everfree. Robiłyśmy co się dało, ale my, ziemskie kucyki, ich nie wyplenimy. Ale może ty znasz jakieś czary, które zatrzymają ich rozrost?
Słuchaj, przez tę całą aferę z wściekłymi badylami róg mi chyba wysiadł, widzisz?
Musimy się zastanowić, co robić. Nie wiem, jak długo Ponyville wytrzyma tę inwazję. Nie wiem, jak długo ja to wytrzymam.
Las się rozprzestrzenia, a sądząc po tym, jak szybko to to się pleni, zajęcie samego Ponyville im nie wystarczy. Obawiam się, że niedługo las pokryje całą Ekwestrię.
O, zaczynam żałować, że nie pojechaliśmy pociągiem.
Już niedaleko. Dobra, Spike. Musimy zebrać elementy harmonii i znaleźć kucyki.
Uwaga, lecimy!
O, przyleciałaś!
To normalnie to nie ruszyłybyśmy twoich książek bez pozwolenia.
Nareszcie ziemia. Cudna, cudna. No, najdroższa ziemia.
Okej, rozumiem. Będę pracować nad lataniem.
Nie wiem, czy zauważyłaś, ale las Everfree ostatnio deczko odrobineczkę zaczął przesadzać.
Jak widzisz, jednak żadna nowa atrakcja w Ponyville cię nie ominie.
Ale może wy w zamku już wiecie, co jest powodem tych okropności. Czy księżniczka Celestia przysłała cię tu z jakąś informacją?
Nie zupełnie. Widzicie, księżniczka Celestia nie... Otóż ona i księżniczka Luna, one obie... Zaginęły! Nie wiem, kto mógł je porwać, ale mam przeczucie, że będą potrzebne klejnoty harmonii, aby je odzyskać.
O tak, jak za starych, dobrych czasów.
Ale subcio! I co, zawsze będziemy połączone przez elementy. Ech, teraz trzeba się zastanowić, w kogo mamy wymierzyć naszą broń, żeby odnaleźć Celestię i Lunę i nie dopuścić, by Equestria stała się nawozem dla nich. Jakieś pomysły?
Hmm.
Słuchajcie, w książkach, które ja przeglądałam, nic nie znalazłam. Ojejciu się, zostawiłam kartkę.
Pół dzień i północ. Dziwne zmiany pogody. Nieopanowane rośliny. Zaczynam mieć podejrzenia graniczące z pewnością, że znamy naszego wroga.
Tu, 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 chłodna woda, chłodna u. <laughs> Witaj, Twilight. Pamiętasz, jak księżniczka Celestia powiedziała, że masz mnie uprzedzać, zanim mnie do siebie wezwiesz tym klejnocikiem, który od niej dostałaś? W razie gdybyś nie zauważyła, właśnie byłem w trakcie fantastycznie energetyzującej kąpieli.
Dość tego! Masz uwolnić księżniczkę Celestię i księżniczkę Lunę i powstrzymać tę inwazję lasu Everfree!
<laughs> Zaraz, ale co ty w ogóle mi tu wygadujesz?
Nie waż się lecieć z nami w jabłka, Discord. Wiemy, że właśnie ty za tym wszystkim stoisz.
Nie zrozumcie mnie źle, jestem absolutnie zachwycony nowym wyglądem miasteczka, ale niestety nie mogę przypisać sobie zasługi. Nie pamiętasz? Zresocjalizowałem się.
Ta, jasne. To może wyjaśnisz, dlaczego wszędzie są odciski twoich racic?
Zapamiętaj sobie, że posiadam tylko jedną piękną racicę. Co za oskarżenia. A myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi.
Przestań się zgrywać, gościu! Już my cię znamy.
Dziewczęta, dziewczęta, jestem niewinny. Czy ja bym was okłamywał?
Tak! A, może?
No cóż, najwyraźniej osiągnęliśmy impas. Ja powiedziałem prawdę, a wy myślicie, że kłamię. Co przyjaciele jak my robią w sytuacjach jak ta, księżniczko Twilight? Przy okazji moje gratulacje. Ten awansik totalnie ci się należał.
Ja uważam, że trzeba go znowu zakląć w kamień.
Zgadzam się.
Ja też!
Hej! Nie możemy tak robić. A jeśli on rzeczywiście powiedział nam prawdę?
Ojeny, no nareszcie. Jeden z kucyków posiada przynajmniej cień wątpliwości. Wy wszystkie powinnyście się uczyć, czym jest przyjaźń od mojej drogiej Shutterfly.
A, jestem Fluttershy.
O dobra, nieważne.
Jeśli nie odpowiadasz za to, co się dzieje, to pomóż nam znaleźć winowajcę.
Tak właściwie to może i mógłbym, ale po tych wszystkich waszych kalumniach i oczernianiu mego dobrego imienia, naprawdę nie wiem, czy chcę wam pomóc.
Ugh.
Dlaczego nie spytasz swej przyjaciółki Zebry? Może ona coś o tym wie.
Zekora!
Z mojego domu musiałam uciekać. Las się zrobił zbyt dziki. Nie mogłam czekać.
Masz jakąś koncepcję, co tu się dzieje?
Obawiam się, że to jest tajemnicą również dla mnie, ale mam coś, co może pomóc odpowiedzieć na to pytanie. Sama się tego nie odważę użyć, bo nic z tego nie wyjdzie, ale Alicornowi coś do głowy przyjdzie. Księżniczko Twilight, zmieniając kolor eliksiru, zwiększysz jego moc. Wypijesz łyk i zrozumiesz, czemu na niebie jest dzień i noc.
Mam wrażenie, że to w ogóle nie działa. Gdzie ja jestem?
Stój! Ani kroku dalej.
Księżniczka Luna! Nic z tego nie rozumiem. Gdzie jesteśmy? Dlaczego ty i Celestia zniknęłyście?
Czyś ty naprawdę myślała, że będę bezczynnie siedzieć, gdy oni wszyscy podziwiają twój książęcy blask?
Książęcy blask?
W Equestrii może być tylko jedna księżniczka, a tą księżniczką muszę być ja!
Dalszy ciąg nastąpi. Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Małgorzata Kochańska. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska,